Przyszedł czas na pierwszy film eManiak T V. W tym pierwszym filmie rozpakujemy Xboxa One. Jedynka, pierwszy film, One, Xbox One, wszystko się dobrze składa. Zobaczymy, co jest w zestawie. W zestawie mamy FIFA piętnaście i Forza pięć. Bardzo ciekawy zestaw, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Można go nabyć. Całkiem dobra cena. Powoli będziemy teraz rozpakowywać. Ja już trochę go ponacinałem, żeby było mi łatwiej otworzyć, ponieważ w jednej ręce trzymam telefon, smartfona, który nam tu to ładnie nakręci. Dobra. Bang, bang, bang. Jesteśmy. Zerkamy. Co tu mamy? Karton mamy. O, tu coś jest ciężkiego. Zobaczmy, co to jest. O, tu mamy wszystkie zestawy. Eee, instrukcja obsługi. Sialala, sialala, sialala. Co tu jest? Aha. Tu są vouchery na gry. Gry nie są niestety wersjami pudełkowymi. W przygotowaniu mam tutaj Sunset Overdrive, ekskluzyw na Xboxa. Tego jest nam potrzebny. Sony sobie spokojnie tam stoi. Dobra, szukamy dalej. Eee, zasilacz duży, ciężki, zewnętrzna część. Headset nie używam. Podpięcie, kable, co tu mamy? H D M I, bardzo ładny, ekranowany. Taki sam mam tutaj przygotowany już, żeby go nie używać, więc sobie poczeka. Kabel, kabel do zasilacza i oczywiście pad. Niestety mam jedną rękę. Na razie już kamerka do mnie też idzie, żeby te filmy lepiej wyglądały. Raz. Dobrze. Tu jest pad. Później będzie ujęcie, jak go wyciągniemy, pokażemy. Dobra. Co tu dalej? Dalej. Dalej jest konsola. O, ciężka. O, jedna ręka nie wystarczy. Dobra, zrobię pauzę i trochę poukładam. W drugim ujęciu i pad, i konsola. Lecimy dalej. Wracamy. Już Xbox wypakowany. Tutaj możecie zobaczyć. Tak, zasilacz jest obok. Tak wygląda pad. Bardzo mi... No, jest całkiem nieźle. Tak wygląda. Tak wygląda Sony. Sony jest mniejsze i ma zasilacz wewnątrz. Ale to nie o wygląd chodzi. Takie mam trochę skojarzenia z dzieciństwa. Wygląda to jak stary magnetowid V H S. Ale ma dziurkę na Blu-raya. Dobra. Eee, no to nic, odpalamy, zobaczymy. Już jest przygotowany.
Odpali się? Tak, jest. Zobaczcie. A, zasilacz przeszedł z żółtego. Tu mieliśmy żółtą lampkę, teraz mam białą, wszystko gra. Zaraz zobaczymy, czy mi się wyzwoli na ekranie. Trochę to czasu potrwa. Już po rozpakowaniu jesteśmy. Xbox włączony. Tak wygląda. Staniemy trochę duży, zasilacz większy. Porównanie Playstation, Xbox, Playstation, Xbox. Tak wygląda menu. Dobrze, tu mamy. Musimy wcisnąć A. Hej, hej. Wybieramy język. Lecimy sobie, jest polski. Ciach. Wybieramy A. Mm, sieć Wi-Fi. Czyli już zaraz sparujemy z siecią Wi-Fi. A. Tak. Będę potrzebował rękę, więc kurczę. No dalej ta kamerka niech dojedzie do mnie. Zaraz piszemy hasło, ustawimy, poustawiam kolejne wejście. Bardzo ładna dioda. Świeci, tu jest dotykowy, jak naciśniemy, jakbyśmy, jakbyśmy nacisnęli, wyłączymy Xboxa. Lecimy. Możemy wybrać kolor, kolor ekranu startowego. Ja lubię kolor niebieski, ale ten niebieski będzie ten, ten, ten. Dobra, ten. Dalej. No, gold, ja my mamy kod na gold, ja już mam wykupiony, więc kontynuuję. Aktywuj kod. Dobrze. Wpisujemy kod ręcznie, a można widzieć, jak mamy, miałbym Kinecta, którego nie zakupiłem, bym tylko podłożył kartkę. Dobrze, ja sobie tu wpiszę, zaraz wracam. Proszę bardzo. Proszę bardzo, dwanaście miesięcy kod. Potwierdzam. Tu, du, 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 du. Operacja zakończona powodzeniem, czyli mamy dwanaście miesięcy. Gold. Ciach. Proszę bardzo, jak fajnie. Cześć Maniak T V.
A, to było wideo takie pokazuję. Jest dashboard, zobaczcie, Xbox I D, Call of Duty. Call of Duty już do mnie jedzie. Oczywiście jest Assassin, gdzieś zmień swój los, Sunset Overdrive. Dobra. Zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądać. Już, już odłożę swój tablet. Poczekajcie, czekajcie. Ale fajnie, fajnie wygląda. Dobra, położymy tablet i teraz weźmiemy, o, Sunset Overdrive. Spróbuję jedną ręką. Moment, przerwa. O, jesteśmy. Tak wygląda płyta w środku. Jest odwrotnie, w Sony są tutaj płyty z tej strony, w Xboxie z tej. Pyk. Połknął. Pięknie. Zastał. Zobaczymy, co się stanie. O, tutaj zobaczcie. Sunset Overdrive. Dobrze. Dodano. O, czekajmy. Witamy na ekranie startowym. Jest. Tutaj się instaluje. To może zobaczymy. Wymaga aktualizacji. Rozmiar aktualizacji. Zaktualizuj teraz. Dobrze. Jak to we wszystkich dzisiejszych grach. Pobieramy i od razu aktualizacja. Może pojedziemy sobie. No to czas start. Bang. O. Insomniac Games. No, ładnie to wygląda. Sunset Overdrive. Ikona autozapisu, polska wersja. Udało nam się odpalić. Moi drodzy, teraz pogram sobie. Tak wygląda Xbox One. Jeszcze raz Sunset Overdrive. Ja się trochę teraz pobawię. Recenzja już wkrótce.